Zgodnie z paragrafem 34 ust. 2 Statutu Miasta Krakowa do projektu uchwały według druku nr 2161 minął termin zgłaszania autopoprawek, a termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji nad projektem. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Ruczaj, rejon ulicy Czerwone Maki. Projekt prezydenta miasta Krakowa, druk nr 2161, tryb jednego czytania. Referuje pani dyrektor Bożena Kaczmarska-Michniak.
Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, Wysoka Rado. Jest to ostatni z planów, który dzisiaj Państwu przedstawiamy, prosząc o podjęcie uchwały o przystąpieniu. Plan nazwaliśmy obszar Ruczaj, rejon ulicy Czerwone Maki. Powierzchnia tego planu to 38,3 hektara. Obejmuje teren zlokalizowany pomiędzy ulicami Bunscha, Piltza, Babińskiego. Do głównych celów planu należą stworzenie warunków prawnych dla uporządkowania przestrzennego obszaru, w tym kształtowania nowej zabudowy oraz przestrzeni publicznej w jego obrębie w oparciu o przyjętą w studium politykę architektoniczną i przy wykorzystaniu istniejących rezerw terenów niezabudowanych. Ochrony przed zabudową i degradacją istniejącej zieleni jako czynników w istotny sposób poprawiający jakość życia, planowania i realizacji inwestycji z zakresu układu komunikacyjnego w sposób kompleksowy regulujący zasady zagospodarowania całego obszaru. Sporządzona analiza uwarunkowań planistycznych dla obszaru Ruczaj, rejon ulicy Czerwone Maki, wykazała zasadność przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego oraz zgodność przewidywanych rozwiązań planu z ustaleniami studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania miasta Krakowa zmienionego uchwałą Rady Miasta Krakowa z 9 lipca 2014 roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. W tej sprawie mamy pozytywną opinię Komisji Planowania Przestrzennego i Ochrony Środowiska, która głosując 7 za jednomyślnie przyjęła taką opinię. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Stwierdzam odbycie pierwszego czytania, czy odbycie czytania. W związku z tym, czyli zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. W trybie statutowym nie zgłoszono poprawek. Głosowanie w bloku głosowań. Jednocześnie, proszę Państwa, prośba do szefów klubów o dookreślenie, czy istnieje możliwość, abyśmy przed przerwą przegłosowali jeszcze projekt dotyczący strefy ze względu na obecność mieszkańców. No myślę, że moglibyśmy to szybciej zrobić niż w bloku głosowań, ale proszę o potwierdzenie szefów klubów możliwości zrobienia czegoś takiego. Przed przerwą, czyli myślę, że gdzieś około godziny drugiej, wpół do trzeciej.
Tak, ale to będę prosił poszczególnych szefów o potwierdzenie mi możliwości gotowości, to wtedy nawet na ustaloną godzinę to zrobimy. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego druku. Druk dotyczący ogródków jordanowskich jest wstrzymany ze względu na nieobecność chwilową pana radnego Pietrzyka, więc ten tu wstrzymujemy to, bo pan Pietrzyk przyjdzie, to wtedy on będzie referował, dobrze? I tak, czwarta. Tylko tam, żebyśmy pamiętali, dobrze, że...